Siemanko widzowie, z tej strony wikx8ek, to dzisiaj będziemy grali duo z Hetmanem.
Siema.
Zapraszam do gry pierwszej, jeśli się spodoba, łapeczka i subik by się należał i co, zapraszam do gry pierwszej. W pierwszą grze lecimy sobie tutaj spokojnie na bastionik. I co, widzimy się, jak będzie jakaś ciekawa sytuacja, ludzie jacyś albo po prostu zbierzemy lód i będziemy dojeżdżać ludzi oczywiście. Tutaj są na mnie. Włączone nagrywanie.
Ja już wszyscy.
O, ale hedzik. Dobra.
Gdzie się? Na głównej stacji?
Tu już nie ma go.
A.
Wylaminowany został. Po co tego zwierzaka zabijałeś? Mógł pożyć jeszcze chwilę. Dobra, chodź, dojeżdżamy dalej.
O, tam.
Widzowie, idziemy właśnie tutaj po skarb. Hetman znalazł, więc musimy... Blisko, daleko. O, są ludzie, ludzie, ludzie.
Jest. Widzę, widzę skarb.
Ja go przejeżdżam. Jednak nie, bo on się boi.
O kurde.
Dead. Drugi tu gdzieś musiał być w pobliżu. Gdzie ten skarb? Aha.
Na rzeką, chodź.
Tam jest następny. Dobra, to ja bym cię wybił. To ja idę dojechać, dojeżdżać. Aha. Zabili się tu.
Czekaj, idę z tobą.
Nie, nie idź, nie idź, nie idź. Leć już na ten, na skarb.
Dobra, to ja wezmę lód.
No to weź. Ja mam młota. Dobra. Aha, są. Co oni? Czy co oni dali? Rifta dali chyba. Ta rift. To jest...
Redaj tu jest.
Redaj, dobra, lecę. Tak widzowie, widzimy się znowu na skarbie. Chcesz na taką furę wymienić? Bij ten, zrzuta bij, chyba że już wylądował.
Nie, nie chcę.
O, jest, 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 jest.
No dobra.
Bierz, bierz, bierz.
Co, mam powera brać?
No. Dawaj, dawaj, dawaj. Oni uciekają. Jeden jest tutaj chyba. Myślę, tak? O. Dead. Dwójka.
Skubany.
No bo ta broń jest mega dobra, nie? Czekaj, nie mieli nic do leczenia. Weź sobie koronkę. O, rocket launcher, dobra, chodź. Masz młota? Miał. Masz, bo oni na pewno mieli.
Mam.
Dawaj. Chodź, bo daleko zołnik.
Spokojnie.
O tam, tam. Chodź. Czekaj na splash, chodź. Leć, nie mnie leczysz.
Trochę cię podleczę.
Czekaj, bo wszystkim się teraz nagle przypomniało, że chcą do ekipy dołączyć. Masz. O, ziom. O nie, to nie ziomki.
Nie, to drop. Spokojnie.
Dobra, chodź.
Dobra, ja w strefie.
Ej, tu są. Czekaj, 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 bo musimy splesze. Co to za złote ten?
O.
Chodź, nie marudź. Nie trafiłem.
Ja też nie. Ping mi skoczył. Góra. Dostał. Dostał.
Mój leży, dobra. Mam lagi FPS-ów straszne. Masz coś dla mnie do leczenia?
Mam, chodź. I małe poty.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Dobra. Chodź.
Do zona?
Tak. Chcesz Rocket Launcha dostać?
Mogę wziąć, jak chcesz.
No to dawaj. Znaczy nie, ja mówię ci, że ja cię wyślę Rocket Launchem. Chodź.
A to ja mam... To gramy na dwa RPG?
Chodź.
To czekaj, dobra.
Chodź.
Jestem.
Ustawiasz się tu jak najbardziej. Do boku, o tu, no, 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 dobra. Dobra, jednak nie robię.
Nie było tego.
To nie było, dokładnie. Dobra, ja stopuję i widzimy się znowu, jak będziemy już cali i zdrowi, albo ma. I lecimy, widzowie, do gry drugiej. Tutaj w pierwszej oboje się żeśmy wywalili, gdy próbowaliśmy skolapsować ziomka z Skybase'a. No i co? Myślę, że druga pójdzie lepiej. Filmik myślę, że około 15 minut i co? Lecimy. Gra druga, widzowie, lecimy tutaj na miejscówkę obok Podzielic. I co? Zapraszam. Oczywiście włączę, jak będzie jakaś ciekawa akcja albo ludzie na nas.
Mam mega mało ammo.
Ja wiem.
Dlatego dojeżdżamy. Oho, jest na mnie. Czy. White.
Wyleciał. Down.
Brawo. No i git. Ja ci zostawię lód z niego. Nie licząc tej chmurki. O. Dzięki. Ziomek.
Gdzie?
Idę. Dead.
Dobra, nice.
Gromowa biorę. Chodź, tu, masz tu fioletowego Mave'a. Oho, tu już kolejni się leją. Chodź na nich.
Nie.
To jak wiesz, to chodź. A nie, nie dobra, nie ma co chodź.
Ja nie mówię, że wiem.
Oni są blisko.
Tam się. Gdzie oni są?
Tu gdzieś, tak mega blisko jakoś.
Na mnie.
Dostał. Ty, on umie budować, to jest jakiś pro player. Dead, drugi, drugi, drugi.
W budynku. Dostał minus 50.
Będziesz go przez okna strzelał?
Taki był plan.
Dead, zakilofowany. Dobra. Kolejni lecą, uważaj. Idź tam po lód drugiego.
Przed sobie ten. Ja mam kega jakby co.
Powal kegę.
Ale ty nie potrzebujesz.
Ja nie potrzebuję. Widzę kolejnych, ja dojeżdżam. Jednak nie. Oho, jest blisko nawet.
Widzę.
Gdzie?
No ten, co ty byłeś przy nim. Gdzieś tu przy mnie.
A to ja wiem, że tu gdzieś.
Jest.
Na mnie. Drugi płynie.
Dostał.
Dostał.
Mega dużo. Rift.
Dead.
Wyleciał za zamek.
Dalej gdzieś. Weź lód tego drugiego, ja wrócę tu. Jest tu gdzieś na mnie. Kolejni.
Dobra, idę.
Dobra. Dead. Kolejny tam.
Góry.
Widzę.
Góra wieży. Dojazd. Ja mu robię.
Widzę, widzę. To rób.
On ma przewagę nade mną. Wysokości.
Już nie ma.
Fuck. A, bo ty tu jesteś. Myślałem, że to ktoś na trzeciego wbije. Gdzie on jest? Masz go?
Nie, ale on ma 8 HP. Widzę go.
Gdzie?
Co jest? Nie dolecisz, musiałbyś mieć to co ja.
Ja przejmę rynek.
Spoko. Dead. No i pięknie. On, gość miał mityczny młot, to dlatego. Mityczny to jest taki, który ma po prostu 5 uczni.
Nie wiem.
Zamiast tego, ile on ma normalny? 3.
3.
No, widzę tu.
Info, jakiś ping, coś. Widzę.
Drugi jest w zonie, lecę w niego.
A ja dojeżdżam miejscowego.
Kamehameha. Piu! Był dead, pierwszy.
Miejscowy dostał.
Dobra. Biorę bandaż bazukę.
Rifta użył i mnie wrzucił w niego.
Dobra, to leć za nim, leć za nim.
Lecę, ale on jest dużo wyżej.
O, widzę, widzę. O, on dalej doleci o wiele.
On dalej, no.
No to i tak go gonimy, nie? Tylko...
Minus 14 dostał jeszcze sprayem.
Dobra. Widzę ich.
Ja jeszcze nikogo.
Dead. Pyk. O, płaszcz... Nie, nie biorę.
To nie idziemy w końcu po ten skarb, czy idziemy?
Jak chcesz.
To musielibyśmy się wrócić, to już chyba nie ma sensu.
No, nie ma co. Kolejni. O, widzę.
Na mnie leci.
Na mnie nie. Weź, chłopie, co?
Drugi. Na plecy ci będzie.
Dead?
Drugi tam jest gdzieś.
Widzę. Dead.
Dobrze. Jeszcze jeden.
Gdzie?
Mega wysprejowany, minus 100. Rift.
Trudno.
Czemu wszyscy tych riftów używają?
Dobra, ja go lecę, czekaj. Ja lecę zobaczyć, gdzie on jest. Widzę, on ucieka. To jest ten ziomek dalej.
Dostał 14.
White czy nie white?
White, white.
Dobra.
Bierę młot.
O. No i git, dobra. A, okej, dobra.
Dostał.
Widzę.
Minus 100 prawie.
Czy to jest jakiś bot?
No to jest gigabot. Ja też lecę. Już?
Chodź dalej. Aha.
A, okej.
Tam są.
Czekaj, chodź do strefy na razie.
No, dobra, dobra.
No.
Masz jakieś leczenie helpa, czy nie masz?
Oczywiście, że mam, oczywiście, że mam. Masz.
Podaj.
Gonię go.
Dobra, ja się podleczę do fulla i lecimy z tematem.
Jak ktoś go tu... A nie, on się sam wywalił.
Ty go nie zabiłeś w końcu?
Nie, tu jest ta poduszka taka, co można wysoko latać.
A, tak. A, ci
O tam, możesz i się cię wyleczę. O taka, wiesz, ta poduszka, o tam jest lód za.
Dobra, to. Aż do fulla.
O tam.
Nie, wywalone. Ja przy młocie zostanę.
Dobra, chodź.
Okej. Idziesz tutaj, dobra.
Dawaj Skybase'a.
Serio?
No.
Chociaż w sumie jak mają młoty, to bez ryzyka.
I tak stawiam 40, to git.
Ja widzę chłopa z KM tam.
Ja też widzę, on się wali z kimś.
Dostał. Bez kewa jest.
Dobra. To ty go dałeś tak?
Tak.
Dobra, widzę go. Ale on ma deda. A to jest ten ziomek, co nam uciekał. Dobra.
Zniszczyłeś go już?
Prawie go nie trafiłem. Oni są tu gdzieś blisko.
Tak. Ty wziąłeś tą jego supermoc? Czy nie on ją miał?
No jak chcesz. Czekaj, bo tu dwójka się.
Dostał. Down.
Dobra. Brawo, dobra. No i co? Dziękuję widzowie za oglądanie. Tutaj wygraliśmy kolejną grę. I co? <sighs> Nara!